Kocha Olsztyn i wie.
Koalicja Obywatelska zaprezentowała kandydatów do Rady Miasta. Ich sylwetki podczas konferencji przedstawił Robert Szewczyk, kandydat Koalicji Obywatelskiej na prezydenta Olsztyna, obecnie przewodniczący Rady Miasta.
Kampania weszła w decydujące już momenty, przedstawiamy konkrety, mówimy o programie, mówimy o tym, jak Olsztyn ma się rozwijać, jak ma pięknieć, jak ma być coraz doskonalszy. A dziś chcemy Państwu przedstawić drużynę, która ma tego dokonać w Radzie Miasta Olsztyna.
Jak podkreślał Robert Szewczyk, przy tworzeniu list zadbano o parytet. Jest na nich pięćdziesiąt procent kobiet i pięćdziesiąt procent mężczyzn, a kandydaci to grupa ludzi młodych i doświadczonych z energią i werwą. W okręgu numer jeden obejmującym osiedla Redykajny Gutkowo nad Jeziorem Długim, Likusy, Dajtki Grunwaldzkie, Podgrodzie, Brzeziny, Kortowo z jedynki wystartuje Robert Szewczyk. W okręgu numer dwa obejmującym osiedla Wojska Polskiego, Podleśna, Zatorze, Zielona Górka, Kętrzyńskiego Pojezierze z jedynki wystartuje Ewa Zakrzewska, a z dwójki Joanna Misiewicz. W okręgu numer trzy obejmującym osiedla Śródmieście Kościuszki, Kormoran, Nagórki Mazurskie z jedynki wystartuje Łukasz Łukaszewski.
Co dla Pana najważniejsze jest, jeżeli chodzi o postulaty?
No, otwieramy jak gdyby nowe otwarcie robimy w Olsztynie. Kolejne wybory, kolejne wyzwania do realizacji, ale też pewne elementy chcemy kontynuować, czyli jak gdyby mój sztandarowy projekt, park między Nagórkami a Ratami, który się świetnie rozwija, ale wiemy, że może jeszcze bardziej. No na pewno po tych wielkich inwestycjach, które zrobiliśmy aktualnie, czyli Urania, dokończenie linii tramwajowych, chcemy też w tą stronę bardziej społeczną pójść i tam większe środki przeznaczać. No, moim planem i zadaniem na następną kadencję na pewno będzie bon żłobkowy, czyli wsparcie rodzin, które mają najmniejsze dzieciaczki, tak żeby środki szły za dzieckiem i w postaci tego bonu żłobkowego dofinansowanie do drogich żłobków, które mamy na tę chwilę, mogło być przekazywane, a dzięki temu też żłobków będzie więcej, a, a dla, dla nas i dla wszystkich jest to podwójny zysk, bo dziecko jest w żłobku zaopiekowane, rodzice mogą wrócić na rynek pracy i tak byśmy chcieli, żeby to funkcjonowało i do tego będę dążył.
Jak dodał Łukasz Łukaszewski, trzeba zmienić również podejście do polityki mieszkaniowej, bo ceny nieruchomości na rynku prywatnym potrafią zwalić z nóg.
Na pewno dużym problemem, który przez ostatnie lata się spotykamy w Olsztynie, no to jest brak jednak jeszcze tych mieszkań, mieszkań, nie mieszkań takich deweloperskich, bo to mieszkanie można sobie w każdej chwili kupić, jeżeli ma się odpowiednią ilość pieniędzy lub zdolność kredytową, ale tych tanich mieszkań na wynajem. I tu byśmy chcieli zrobić taki z prawdziwego zdarzenia plan budowy budynków O T B S-owych z dofinansowaniem do czynszu, tak żeby ten czynsz był dla każdego możliwy, tak żebyśmy mogli też zachęcać osoby, które przyjeżdżają do Olsztyna albo studentów, którzy chcą wyjeżdżać, żeby mogli z tego skorzystać. I taki plan, że jeden, dwa, trzy, pięć budynków rocznie, żeby po prostu można było postawić. Na to jest konkretny program. Gmina musi przeznaczyć tereny, O T B S-y mają możliwość pozyskiwania tanich kredytów i to na pewno się sprawdzi, ale też chcielibyśmy zatrzymać studentów, którzy wyjeżdżają z Olsztyna i zafundować im program stypendialny, dzięki któremu oferując im mieszkania przez pewien czas w Olsztynie, żeby mogli tutaj się usamodzielnić, założyć rodzinę i dzięki temu tych najlepszych studentów pozostawić w Olsztynie. No to jest część jak gdyby propozycji i pomysłów, jest ich wiele, także na pewno jest co robić przez najbliższe lata.
W okręgu numer cztery obejmującym osiedla Jaroty Pieczewo Generałów wystartuje między innymi Wioletta Śląska-Zyśk z pozycji numer dziewięć na liście.
Czy w związku z tym, że jest Pani dyrektorem Szpitala Pulmonologicznego, właśnie służba zdrowia leży Pani szczególnie na sercu?
Oczywiście, że tak. Jako radna zamierzam skupić się na działaniach, które będą podnosiły odporność psychiczną dzieci i młodzieży. Są dedykowane programy dla szkół. Również zadbanie o tereny rekreacyjne po to, żeby właśnie dzieci, młodzież, ale też całe rodziny mogły spędzać czas na świeżym powietrzu, to też wpływa na nasz dobrostan psychofizyczny. To są jedne z priorytetów, które wiążą się ze zdrowiem, ale oczywiście jako radna zamierzam też bardzo intensywnie angażować się w plany zagospodarowania przestrzennego, po to, żeby żyło nam się dobrze i, i komfortowo. Jak również moim jednym z celów jest zorganizowanie letniego wypoczynku dla dzieci z dofinansowaniem. Często w okresie wakacyjnym rodzice, którzy oboje pracują, nie mają jak zapewnić opieki dziecku. Także myślę, że to jest też dobry pomysł, żeby naszym mieszkańcom pomóc. No i oczywiście inteligentna sygnalizacja świetlna. Każdy z nas chyba to odczuł, stoimy na czerwonym świetle, a nic nie jedzie. Także to są jedne z moich punktów, bo ich jest dużo, dużo więcej.
Przypomnijmy, wybory samorządowe odbędą się siódmego kwietnia.